Cześć, z tej strony Krzysiek ze Stylówy Pro i witam Cię w kolejnym filmie na naszym kanale. Tym razem nie będziemy stricte skupiać się na ubraniach kolarskich, chociaż one też wystąpią w tym nagraniu. Będziemy opowiadać tym razem o kremie do wkładek, do ciała, do pachwin, do pupy, różnie ten krem jest nazywany, marki assos, assos Chamois Creme, taka jest jego oficjalna nazwa. Mam nadzieję, to akcesorium znane jest większości z Was, a przynajmniej tym, którzy jeżdżą na rowerze trochę intensywniej, dłużej, dalej, częściej i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tym z Was, którym jest to akcesorium nieznane, mam nadzieję, że ten film pomoże się z nim zapoznać i zacząć, zacząć stosowanie tego niepozornego kosmetyku, bo można to nazwać kosmetykiem, który czyni po prostu jazdę na rowerze przyjemniejszą. A o to przecież, przecież przede wszystkim chodzi, żeby to wszystko nam sprawiało przyjemności, nie powodowało bólu i nieprzyjemności różnych związanych po prostu z jazdą. Ten film podzielę sobie, pozwolę sobie podzielić na dwie części. Na początku zrobimy sobie małą syntezę wiadomości, wszystkich, wszystkich informacji dla osób, które nie mają być może dwudziestu minut, to nie będzie dwudziestu minut, dziesięć minut na oglądanie filmu o kremie. Mają na to minutę, dwie i z niego się dowiedzą wszystkiego, co jest najistotniejsze. Natomiast pozostałe osoby zapraszam na drugą część filmu, tam opowiem trochę więcej. Jak wiecie, lubię dosyć dużo gadać i, będę, i dam sobie po prostu w drugiej części tego nagrania upust. Krótka historia, skąd się wzięła potrzeba w ogóle stosowania kremów. E, oczywiście to nie jest jedyny krem tego typu na rynku, natomiast ja o nim, o nim opowiem najwięcej, ponieważ jego stosuję, jego sprzedajemy, e, z nim mam najwięcej do czynienia i właściwie mogę o nim najwięcej po- powiedzieć. No i nie da się ukryć, że jest też po prostu produktem bardzo dobrze spełniającym swoje zadanie, a zadaniem głównym tego kremu jest zmniejszenie potenc- ryzyka występowania potencjalnych otarć w pachwinach i we wszystkich innych okolicach krocza, które mają kontakt po pierwsze z wkładką, a później poprzez wkładkę za pośrednictwem wkładki z siodełkiem. E, Nie dochodzi dzięki temu do odparzeń, podrażnień. Jest to krem o działaniu antybakteryjnym, także przede wszystkim jest to kosmetyk skierowany do osób jeżdżących, tak jak powiedziałem na początku, dosyć dużo, długo. Długo to jest powyżej pięćdziesięciu kilometrów, a przede wszystkim do osób też, które często powtarzają tą jazdę, czyli, do, czyli bardzo dobrze się przydaje ten krem na przykład podczas wszystkich wypadów wakacyjnych, gdzie dzień w dzień spędzamy na rowerze po kilka godzin i wtedy, zwłaszcza tego drugiego, trzeciego, czwartego dnia, kiedy ciało jest już trochę zmęczone, podrażnione, tego typu kosmetyki przydają się bardzo i bardzo dają znać o sobie, że ich działanie jest po prostu pożądane i przydatne. Tak jak wspomniałem na początku, osoby, które jeżdżą dwadzieścia trzydzieści kilometrów i zaczynają dopiero swoją przygodę z rowerem albo jeżdżą po prostu raz na tydzień, są w sobie, że tak powiem, mogą sobie bez tego kremu poradzić, natomiast Jak wiem z doświadczenia, zajawka rowerowa bardzo szybko ewoluuje i też te osoby pewnie prędzej czy później się na ten krem natkną. Same technikalia, pozwolicie, że może nie będę się tutaj jakoś rozwodził na temat składu, nie, nie będę tu udawał jakiegoś medyka, chemika i tak dalej. Jest oczywiście skład na, na opakowaniu do zapoznania się. Podpowiem tylko w tym miejscu, że nasi klienci stacjonarni w sklepie to między innymi właśnie pracownicy aptek, lekarze i różni pracownicy medyczni, którzy za nas robią tą robotę, bo na przykład jak przy nas przy kasie sobie patrzą na skład tego kremu, to mówią: oho, bardzo fajny skład, bardzo zdrowy, bardzo, e, bardzo dobry po prostu, dlatego zaufam im i nie będę tutaj roz, rozkminiał dokładnie tych wszystkich dziwnych, wiele, niewiele mówiących mi nazw. Po prostu zdamy się na to, że ten krem jest po prostu dobry. Jeszcze tylko dodam na, mm, już nie na początku, bo już początek mamy z głowy, że ja teraz dysponuję tutaj i pokazuję Wam opakowanie, które nie jest już dostępne w sprzedaży. Jest to opakowanie sto czterdzieści mililitrowe. Obecnie assos stosuje, przechodzi już na duże opakowanie, opakowanie dwieście mililitrów. Jest dostępne w tym momencie w wariancie męskim. Wariant damski tego kremu też występuje, jest trochę łagodniejszy dla skóry. Też za chwilę będzie występował tylko w opakowaniu dwustu mililitrowym w cenie dziewięćdziesięciu ośmiu złotych. Jak się stosuje ten krem? Krem się stosuje, krem ma taką konsystencję, no jak typowy krem. Jest bardzo, bardzo śliski, dosyć tłusty, aczkolwiek no nie, nie zostaje na skórze, nie zostaje, dosyć szybko się wchłania. Wchłania się w skórę i wchłania się też w spodenki kolarskie, ponieważ metody stosowania tego kremu są właściwie dwie. Najważniejszą z nich, tej nie będę bezpośrednio pokazywał, jest aplikacja sobie kremu przed jazdą oczywiście na, na pachwiny. Unikamy oczywiście miejsc intymnych, męskich i damskich, natomiast wszystkie inne okolice, które są po prostu narażone podczas pedałowania na otarcia, pracują mocno względem siebie. Gdzie wytwarza się też najwyższa temperatura, gdzie zbiera się pot, gdzie wytraca się sól z tego potu, wytrąca się, nie wytraca, wytrąca się sól z tego potu. Tam właśnie jest potrzebny ten krem, umieszczamy go sobie w pachwinach, umieszczamy go sobie na styku wkładki z kośćmi kulszowymi. Tam po prostu on swoje zadanie najbardziej spełni i tam należy go umieścić właśnie przed jazdą. Natomiast drugi sposób stosowania tego kremu, oczywiście należy to stosować najlepiej łącznie, zwłaszcza w przypadku długiego jeżdżenia, powyżej, nie wiem, stu kilometrów.
to po prostu można sobie śmiało tym kremem nasmarować raz, że wkładkę w tych miejscach pracujących, yy, mających styczność z pupą, tym gdzie jest najwięcej poddawane obciążenie. Tutaj sobie możemy śmiało nasmarować wkładkę, ale możemy też nasmarować wkładkę przed jazdą w pachwinach, tutaj w tym miejscu, gdzie jest najciaśniej, tak jakby podczas jazdy i najbardziej to wszystko pracuje. Te, tutaj ten krem spokojnie może sobie zostać. On się spierze, on się, poza tym i tak nie będzie to spierać, on się po, po prostu podczas jazdy wchłonie, także nie żałujcie go, zwłaszcza jeżeli jedziecie na dłużej, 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 na cały dzień na rower, możecie sobie śmiało tą wkładkę wysmarować. E, unikamy smarowania z środka wkładki, no bo tu jest wiadomo miejsce styku z częściami ciała intymnymi, jak wcześniej mówiłem, natomiast wszystkie boczne sekcje oraz te najgrubsze sekcje wkładki jak najbardziej można sobie posmarować. Tu jeszcze warto wspomnieć, że część roboty zapobieg- zapobiegania otarciom robi oczywiście asosowy Golden Gate, czyli specjalne niedoszycie wkładki po bokach, które powoduje, że wkładka jest uwolniona od spodenek i podczas jazdy mniej się to wszystko podrażnia, mniej się podrażnia skóra. Tu jeszcze jedna uwaga dla ultradystansowców, e, dla wszystkich, którzy jeżdżą sobie powyżej dwustu kilometrów, że tak naprawdę no ten krem powiedzmy, że będzie działał do stu do stu pięćdziesięciu kilometrów. On przez to, że się dosyć dobrze wchłania w skórę, no prędzej czy później się wchłonie, dlatego ci wszyscy, którzy jeżdżą powyżej dwustu kilometrów albo i trzysta, czterysta, pięćset, kilkudniowe wypady, maratony dookoła Polski, powinny się po prostu z tym kremem zaznajomić bardziej i zabrać go sobie na taki wypad ze sobą po prostu i się podczas jazdy podsmarowywać, kiedy tylko poczujecie, a najlepiej jeszcze wcześniej, zanim poczujecie jakieś pierwsze niepokojące drażnienie w, pa- w pachwinach, warto się tym kremem podsmarować i e, wtedy zapobiegniecie e, albo odsuniecie znacznie w czasie ewentualne momenty podrażnienia ciała, do których stety, niestety no, podczas intensywnej jazdy rowerem może dochodzić. Także smarujemy ciało, smarujemy wkładkę, najlepiej oba naraz, yy, i ciało, i, i wkładkę, wtedy tak jakby ten krem będzie najskuteczniejszy. Yy, myślę, że to jest taka esencja stosowania tego kremu. Ja praktycznie się, się z nim nie rozstaję, ewentualnie jak jadę sobie na jakieś naprawdę krótkie wyjście czterdzieści trzydzieści kilometrów yy, i na przykład zapomnę zastosować ten krem, to nic się wielkiego nie stanie. Natomiast no raczej, raczej stosuję go zawsze. Tak jak wspomniałem na początku, no nie, jakoś nie stosuję nic innego, ten krem w zupełności wystarcza. Jeszcze wspomniałem, że on ma wersję męską i damską. Wersja męska to jest ta, którą mam w ręku. Ona ma trochę więcej mentalu, mentolu w sobie, ona ma taki wyraźnie czynnik chłodzący.
który, który, który bardzo fajnie czuć, zwłaszcza latem na początku, przynajmniej po użyciu, kiedy na przykład owiewa nas wiatr tutaj z przodu w kroczu i jest po prostu dużo, dużo chłodniej. E, Czujemy to też pod prysznicem, myjąc się po jeździe, e, nawet kilka godzin po jest jeszcze wyczuwalna warstwa tego kremu, natomiast krem damski jest nieco łagodniejszy, on ma mniej tego mentolu, żeby jednak te bardziej wrażliwe kobiece miejsca, pachwiny i strefy intymne były mniej ewentualnie podrażnione. Wiadomo, dziew-, dziewczyny są trochę bardziej wrażliwe na takie rzeczy. Myślę, że tyle esencji, pewnie znowu długo wyszło, ale wy-, wybaczcie, tak już, tak już po prostu mam. Natomiast teraz przechodzimy jeszcze do części nieco historycznej. Kremy, jak to się, skąd się w ogóle wzięła potrzeba stosowania kremu? Kiedyś było tak, że w latach powiedzmy sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, kiedy to kolarstwo już było na całkiem wysokim poziomie, ale nie były jeszcze na wysokim poziomie, nie były na po-, na wysokim poziomie sprzęt, spodenki kolarskie były wykonywane z wełny, a wkładki były wykonywane ze skóry. Stąd też na przykład nazwa chamois krem, chamois, chamois, to jest nazwa europejskiego gatunku kozy z gatunku antylopowatych bodajże. Mam nadzieję, że tutaj nie, nie pokręciłem nic. Ja miałem kiedyś takie spodenki stare, kiedyś kolekcjonowałem różne stare ubrania, mając rower Colnago i to były takie spodenki z taką wkładką jasno-beżową, przypominającą swoją fakturą, ta wkładka przypominała swoją fakturą irchę, taką irchę to była taka, na, na przykład często w samochodach były takie gąbki do przecierania szyby z irchy takiej dziurkowanej i to było coś takiego. Kto pamięta taką gąbkę albo taką wkładkę, przypomina sobie również, że ona była dosyć szorstka, no i wtedy już, żeby po prostu, no tym bardziej po praniu robiła się, po jednym praniu, dwóch robiła się już bardzo szorstka, stosowano różnego rodzaju natłuszczacze, pewnie odzwierzęce, odroślinne, żeby to wszystko zmiękczyć. Później końcówka lat siedemdziesiątych to jest już wspominany assos i wejście do świata spodenek i nie tylko mm, lajkry jako materiału, który zastąpił wełnę. Natomiast zrewolucjonizowały się też wkładki, które zrobiły się z syntetycznych różnych gąbek, były dużo przyjemniejsze dla ciała i już tak jakby samo to podrażnianie nie było na, na tyle intensywne, natomiast E, oczywiście i tak, chcąc nie chcąc, no jednak w pachwinach jest ciasno, siedzimy na siodełku, e, pracujemy przede wszystkim, wytwarza się tam duża temperatura, tak jak wspomniałem, duża ilość potu, e, a jak jest pot i jest ciepło, to są i bakterie, no i jednak e, okazuje się, że ten krem e, jest potrzebny i po prostu czyni tą jazdę przyjemniejszą. Jest to po prostu bardzo, bardzo fajne akcesorium.
e, czyniący po prostu naszą, tą nasze kolarstwo amatorskie dużo, dużo przyjemniejszym. Jak wspomniałem, ja stosuję tylko krem Assosa. Wcześniej, na początku mojej przygody z rowerem, kiedy jeszcze nie wiedziałem o istnieniu takich rzeczy, to było jakiś dwa tysiące siódmy rok, siódmy, szósty, wiadomo, dostępność do wiedzy była mniejsza, po prostu robiło się to, co robili koledzy, albo metodą prób i błędów. Testowało się różne rozwiązania. Ja na przykład używałem talku, takiego talku do posypywania, po prostu się odchylało spodenki, posypywało się tam talkiem. Do pewnego momentu to działało, ale dosyć krótko. Niektórzy używają też sudokremu, to jest taki krem dla niemowląt właśnie do smarowania pachwin, pieluszek, żeby też się niemowlętom nie podrażniały pachwiny, no bo one też mając kontakt z tą pieluszką mierzą się z tym problemem. Natomiast no, nie mierzą się na taką skalę, bo nie wytwarza się tam taka temperatura, nie wytwarza się ilość potu taka. No jest to często są pieluszki jednorazowe, także jak ten krem się nie spiera, bo sudokrem też ma taką bardzo konsystencję gęstą i jest trudniej spieralny i trudniej na przykład go zmyć z rąk, jak wychodzicie na rower, śpieszycie się szybko i ktoś się podsmarowuje sudokremem. Trzeba go wytrzeć ręcznikiem papierowym najlepiej, zmyć się go za bardzo nie da. No nie jest to rozwiązanie najlepsze, tam nie ma też tego, tego czynnika chłodzącego. Sudokrem zostawmy może niemowlakom, natomiast kolarze mają do tego celu do pachwin specjalne na, na, narzędzia i specjalne akcesoria i z tego rozwiązania polecam korzystać. E, czy ja już powiedziałem o wszystkim? Chyba powiedziałem o wszystkim, bo powiedziałem o cenie, powiedziałem o metodach nakładania, powiedziałem o miejscach, w których się nakłada, powiedziałem, że nakładamy na wkładkę, nakładamy na ciało, e, ilości, które nakładamy. No nie nakładamy tego dużo, no to jest opakowanie sto czterdzieści mililitrów, które wystarczać Wam powinno, no ciężko jest określić ile, ile tych użyć, ile jazd, bo to wiadomo, że każdy inaczej, inaczej jeździ, ale to takie opakowanko sto czterdzieści mililitrowe wystarczało na dosyć długo. E, także nie, też nie zapaskudzamy całej tej wkładki, żeby ona się robiła cała biała, smarujemy tylko te miejsca najbardziej pracujące. A jeżeli jedziecie, tak jak wspomniałem, na grubo ponad sto kilometrów, to po prostu najlepiej jest zabrać taki krem ze sobą i e, się zawczasu podsmarować. Na koniec jeszcze tylko dodam, że gdyby się jednak okazało, że doznacie pewnych e, otarć, podrażnień skóry, e, coś Was będzie niepokoiło w pachwinach po dłuższej jeździe, no to assos ma też w swojej ofercie Skin Repair Cream, e, taki krem tak zwany po fakcie, e, który jeżeli już dojdzie do podrażnienia, to może Wam po prostu te podrażnienia złagodzić. E, tyle w filmie o mater-, tyle w filmie o materiale, tyle w materiale o kremie. Myślę, że powinien zostać on przyjacielem każdego szanującego się kolarza i każdej szanującej się kolarki. Bardzo przydatne akcesorium assos dostępne w naszym sklepie stacjonarnym i internetowym. Staramy się zawsze trzymać zapas Nie wiem, czasami też spotykam się z tym, że jest to tro-, trochę wstydliwy temat dla niektórych ludzi. Smarowanie się kremem, nie ma się czego bać. To nie jest żadna jakaś czynność z kategorii zakazanych. Normalnie ma to po prostu Wam pomóc normalnie się fajnie cieszyć jazdą i czynić to wszystko przyjemniejszym. Także nie, nie hamujcie się tutaj, nie, nie bójcie się tego, nic się nie stanie, nic też nie, nie słyszałem o jakichś reakcjach skóry niepożądanych. Przypomnę jeszcze na końcu, to jest oczywiste, ale w sumie przy tej okazji warto o tym wspomnieć dla osób początkujących, że jeździmy na rowerze bie-, bez bielizny, ponieważ bielizna jest dodatkową warstwą, tutaj dodatkowymi szwami w pachwinach i to już jest gotowy przepis na ewentualne właśnie podrażnienia. Zakładamy spodenki na gołe ciało, to gołe ciało ówcześnie smarujemy sobie kremem pachwiny, miejsca styku kości kulszowych wkładką, podsmarowujemy wkładkę i jedziemy, ciesząc się po prostu jazdą. Tyle w tym odcinku, do zobaczenia w kolejnych, cześć.